Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj w poniedziałek. W kalendarzu mamy kilka danych. O dziewiątej piętnaście ze Szwajcarii sprzedaż detaliczna. O trzynastej trzydzieści ze Stanów Zjednoczonych indeks New York Empire State. Następnie o godzinie czternastej piętnaście produkcja przemysłowa ze Stanów Zjednoczonych. dziewiętnasta czterdzieści pięć publiczne wystąpienie Mario Draghiego, prezesa Europejskiego Banku Centralnego. I potem już do dwudziestej pierwszej napływ kapitału do Stanów Zjednoczonych. Rozpoczniemy od omawiania sytuacji na DAX-ie. Z dołka z czwartego marca pojawiła się podfala pierwsza, potem korekta, potem podfala trzecia, następnie znowuż korekta. W piątek mieliśmy tutaj ten dołek, potem wyjście na nowe szczyty. Mamy już podfalę piątą. Wydaje się, że ta podfala piąta może celować w poziom gdzieś około dwa tysiące sto. To może być, powiedzmy, perspektywa jednej, dwóch sesji. Potem możliwe jest jakieś przesilenie. Rynek rozpocznie cofkę. W porównaniu do tych korekt to cofnięcie powinno być mocniejsze, gdyż e, możliwe jest, że będziemy korygowali nie tylko cały ten pięciofalowy układ, ale też większy pięciofalowy układ z dołka z dziewiątego lutego. Tutaj mamy fragment tego ruchu wzrostowego. Pierwsza, druga, trzecia, tu czwarta i tutaj piąta fala wyższego rzędu się kończy. Takie cofnięcie mogłoby doprowadzić do powrotu gdzieś w rejon około jedenaście czterysta. Przejdziemy teraz do sytuacji i potem e, dalsze wzrosty. Teraz przejdziemy do sytuacji w Stanach. Tu niestety rynek jest bardzo słaby. Mieliśmy czwartkowe silne odbicie. Potem to wszystko zostało zmarnowane przez stronę popytową w trakcie piątkowej sesji. E, dzisiaj w nocy mieliśmy spadek, dotar-, dotarliśmy do tego dołka, rozpoczyna się odbicie. Mam możliwe, że odbicie dojdzie do tego lokalnego szczytu. Wtedy mielibyśmy potencjalną formację podwójnego dołka. Przebicie tego poziomu skutkowałoby dalszymi wzrostami. Druga możliwość jest taka, że rynek będzie słaby i nie zdoła dotrzeć e, aż tak wysoko. Tu już mówię o skrajnych scenariuszach. Odbicie tylko korekcyjne, potem rynek się ponownie zaczyna cofać i wracamy e, tutaj na te dołki. Jeżeli byśmy je przebili, no to wtedy otwiera się droga do wsparć e, w rejonie około tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Dobrze, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Przejdziemy do sytuacji na, teraz na polskim rynku. Najprawdopodobniej tutaj dojdzie najpierw do spadków. Wsparcie na kontraktach mamy na poziomie dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt. Tutaj może się rozpocząć odbicie. No i główne pary walutowe. Nieudana próba przebicia wsparcia w postaci czwartkowego dołka na poziomie około jeden zero pięć, która wystąpiła w piątek pod koniec dnia, może skutkować tym, że rynek ma szansę powrotu na poziom jeden zero sześć trzydzieści pięć, to są silne opory.
No i w dalszej perspektywie należy liczyć się z tym, że kurs euro-dolara będzie ponownie schodzić w dół. I wydaje się, że kolejny dołek może być dosyć nietrwały. Późniejszy powrót powyżej poziomu jeden zero pięć może doprowadzić do kolejnego ruchu w górę. Natomiast w dalszej perspektywie spadki myślę, że targetem to będzie parytet. Przejdziemy do dolara, do złotego, zakładając, że na wykresie euro-dolara będziemy mieli odbicie do poziomu gdzieś około jeden zero sześć trzydzieści pięć. Można byłoby oczekiwać tego, że na wykresie tej pary walutowej dojdzie do spadków. Wsparcie ważne jest na poziomie trzy dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia, no i również wsparcie ważne wyznaczy szczyt z dwa tysiące dziewiątego roku. Przekroczenie tych wsparć mogłoby otworzyć drogę do tego tutaj dołka. Wsparcie w postaci chmury Ichimoku powinno się bez problemu obronić. Potem w dalszej perspektywie czasu czeka nas atak na psychologiczną barierę cztery złote. Na wykresie euro do franka mieliśmy w piątek przekroczony ważny opór na poziomie trzy dziewięćdziesiąt dwa, po czym rynek zaczął się cofać. Wydaje się, że to cofnięcie może być korekcyjne. W dalszej perspektywie czeka, czekałyby nas wzrosty w rejon cztery zero trzy. Na wykresie cen złota mamy odbicie, ale wydaje się, że to odbicie jest korekcyjne i prawdopodobnie w tej perspektywie krótkoterminowej najbliższe kilka sesji możliwy jest powrót na listopadowy dołek tysiąc sto trzydzieści jeden. Wsparcie w postaci korpusów jest wyżej położone. No generalnie tutaj na pewno będzie się bardzo trudno grało na wykresie cen złota czy na wykresie cen srebra. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie cen ropy. Dzisiaj zmieniły się kontrakty na ropę, w związku z tym pojawiła się bardzo długa luka hossy. To jest blisko dwieście centów. Oczywiście nie trzeba tutaj przypominać o tym, że w trakcie, że gdy pojawi się taka luka, wykres, jeśli chcemy mieć wykres kontynuacyjny, to lukę trzeba zlikwidować. W efekcie prawdziwy kształt wykresu, gdybyśmy tą lukę zlikwidowali, byłby taki, że mieliśmy najpierw spadki, po czym rynek idzie w górę. Fala trzecia byłaby zakończona tutaj. To odbicie, które tutaj widzimy, jest falą czwartą. Jakby na to nie patrzeć, myślę, że pomimo tego, że tutaj z tą luką już patrząc, <clears throat> odbicie jest dosyć mocne, to powinno być tylko korektą. I w dalszej, w dalszej perspektywie czasu powinniśmy liczyć, jak już uwzględniamy lukę, przynajmniej na pogłębienie tutaj tego lokalnego dołka i potem się może rozpocząć jakieś kolejne odbicie. W każdym razie <clears throat> na początku tego tygodnia powinniśmy mieć Dokończenie spadków z tego szczytu. Potem czeka nas jakieś mocniejsze odbicie i w dalszej perspektywie czasu jeszcze jedna fala spadkowa, tak aby z tego szczytu pojawiła się duża spadkowa piąta fala. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. To wszystko na, na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.